Hej, witajcie już w drugim, nareszcie, tak, drugim odcinku ze Sniper Elite V2. Dobra, dzisiaj robimy sobie drugą misję. Nie wiem, jak ona dokładnie się nazywa. Aha, Konwój Schönenberga, chyba tak się to czyta. Dobra. Nie wiem, czy mamy coś do wyboru. O, mamy. Dobra. To ja sobie wezmę GWH-ra. Weźmiemy sobie MP40 i tyle, dobra. Dobra, jesteśmy tutaj. Tam mamy pierwszego ziomka, że tak powiem. Temu takiego heada walniemy ładnego. Czekajcie. No, dobra, idziemy dalej. Tam jest jakiś jeden koleś i tam jest drugi. Dobra. Przepraszam, przepraszam, ale mogę czasami, nie wiem, podciągać nosem czy coś w tym stylu. Mam jakiś katar. Dobra, dwóch naraz zdejmiemy. Dobra, powinien być double. No i jest double. Ciekawe, ile punktów za to. A, 950 to i tak mało. Dobra, idziemy. Weźmiemy sobie tylko ammo. No, tu jest ziomek. Tam też jest ziomek, widzę już jednego. Ale to jeszcze nie. Kurde, wydawało mi się, że to sztabka jest tutaj. Ale dobra. Może tu coś będzie? Nie ma.
O kurde. Dobra, będziemy strzelać stąd. Czekajcie, spróbuję trafić w granat. Tu ma granata. Okej. I pizdu. O, prosto w serce. O, tutaj double. O, ale mu jaja musiał przebić. Kurde. A nie obezwładniony. Temu żebra przebiło. Jeszcze ten. Płuca, nice. Kurde, tu jeszcze kampi. Standardowy headshot. No nie, tam ziomki jeszcze wybiegły. Aha, bo tam snajper jeszcze siedzi. Strzelałem do innego, trafiłem tego drugiego. O, jeszcze w granat, no nie no. Jeszcze tamtego zabił. Z tego snajpera trzeba kampera zdjąć. Kurde. Jak widzicie, ja to robię bez żadnego wstrzymywania oddechu itp. itd., więc mogę czasami nie trafiać. Znaczy będę wstrzymał oddech, bo tutaj się pokazuje... Nie, czekajcie. Tutaj mamy tętno nasze. A jak się tak strzela długo, czy się obrywa, no to się zwiększa i trudno sobie trafić. Także będę walił bez tego wstrzymywania oddechu czasami. No, ile wiem, to ten koleś dostał granata. Dostał granata i wybuch. A wygląda tak, jakby się nieźle nawalił. A, dobra, nieważne. A ten? Ten też zresztą. Dobra, teraz do tego budyneczku. Tutaj mamy ammo. I tutaj mamy ziomka.
Jest tu coś na dole? Nie. No to idziemy. Wow, jeden nabój. Na bogato. Kurde, zawsze jak przechodzę tą misję, to nie wiem, bo tutaj są kolesie, o tu gdzieś jest. O, tu jest jeden i tam jest gdzieś drugi jeszcze skampiony, ale właśnie zawsze nie wiem, jak ich ten tutaj pozabijać. Tak, żeby jakoś sprytnie to zrobić. Dobra, nie będziemy się pierdzielić. Gdyby tak wyleźć tutaj... No już się kapnęli, że jestem. Chyba. Dobra, trudno, wybijemy wszystkich po kolei. Tu są jeszcze ziomki. Ale podkręcony. Jeszcze head. Nice. Udo. Kurde. Dobra, wszyscy. O ile, chyba że jeszcze jest gdzieś tu snajper kampiący, jak zwykle. Tutaj musimy wziąć chyba ten, jak to się nazywa, dynamit, no właśnie. Dobra, podkładamy tu jeden. Okej. Okay. Cały czas mi mikrofon spada i muszę sobie go poprawiać. Aha, tam są ziomki. I tu jest chyba jeszcze. No tu jest jeden. A tego na krzesełku sobie. No teraz na przykład nie mogę wstrzymać oddechu, bo jest zbyt... no, ma zbyt duże tętno. Już teraz chyba będę mógł za chwilę. Czekajcie. O kurde. Tam jest. Kuźwa. No i już wiedzą, że tam jestem, no. Z tego małego kampera. A chciałem tamtego tak ładnie zdjąć.
No gdzie oni się skampili, kurde? O, tu jest. Fuck. No chodź, kurde. Gdzie jeszcze jest, kurde? Tu jest jeszcze. Nie ma to jak sobie schować się za osłoną i wystawić ryj. Genialne. Dobra, ten już zdech. Dobra, trzeba jeszcze tutaj podłożyć. I teraz trzeba iść tam, na górę. Żeby kampić. Tak, dokładnie. Musimy teraz kampić, aż przyjedzie konwój. I mamy tam jakiegoś kolesia zdjąć. To jest chyba jakiś naukowiec, czy coś w tym stylu. Którzy pracują nad tymi rakietami V2. Dobra, teraz do góry. Ten się nie obudzi. Dobra, tylko... What the fuck? A, tam jest. Kurde, znowu mi ten mikrofon spada. No nie. Dobra. W ogóle MP40 nie używałem. Są jakieś maski gazowe. O, tu mamy ammo. I nie wiem, to chyba trzeba tutaj. Tak. No już jedzie wóz pancerny, no i tam chyba z 3 ciężarówki. Albo dwie. No i tego ziomka w garniturze musimy zdjąć. Dobra, gdzie jest ten wóz pancerny? Tu jest.
Jak będzie jechał wóz pancerny, to... Dobra, teraz. Ciekawe, ile punkcików za to dostaniemy. Ale urwał. Te wybuchy. Te pościgi, te wybuchy. Dobra, teraz zaczną wysiadać. Aha, dobra. Dobra, ten ziomek już nie żyje. Ale tak. Dobra, jedną ciężarówkę mamy z głowy. Dobra, to jeszcze rozwalimy. Kurde. No. Te, ziomek. Kurde, ale tutaj w cholerę ich tu. No bez jaj w rękę dostał. Aha, już miałem strzelać heada, a tu czołg se wyjeżdża. No przecież wiem, że mam walnąć zbiorniki z benzyną. Lub tutaj. A, spoko. Trafiłem w ładunek wybuchowy, wyleciała krew. Nice. Tu są jeszcze gdzieś ziomki chyba. Kurde, nie mogę zlokalizować. O, tu jeszcze. Kurde, tutaj jeszcze. Koleś ile dostał naboi. Head. Kurde. A i tak trafiłem, lol. I headshot jeszcze. Nie no, spoko. Czekajcie, przesuniemy się tu trochę. Gdzie on strzela, kurde? Tu jest jakiś. A tam był jeszcze. W brodę. Tu jeszcze jest. To już mam nadzieję, że ostatni. O, tu jeszcze jest.
Dobra, schodzimy. Kurde. A dobra, nieważne. Weźmiemy jeszcze ammo. 31 naboi żeśmy wystrzelali. Kurde, no chciałem zejść jak normalny człowiek. Nie za bardzo wiem, gdzie teraz są jeszcze kolesie. Jeżeli w ogóle są. Bo nie wiem, czy są. Ale tak mi się wydaje, że są. Tak, wiem, masło maślane, ale nieważne. Nie, no nie ma już chyba kolesi, no to bierzemy to. O, tu są jeszcze gangsty. Dobra, jeden zdech. Drugi zdech. Jakieś samoloty, kurde. Dobra, tam już nie powinno nikogo być. Okej. No to to jest, drodzy państwo, koniec misji. Co my tu mamy? Dwie sztabki złota na 10. Wynik. Ups. 16 minut będzie około trwał filmik, albo 17, nie wiem, ile jeszcze będę gadał. O, nawet mamy dobrą celność, bo 84%, ale to już nieważne. Dobra, a więc ja się z wami żegnam i no, dawajcie łapki w górę, jeżeli wam się podobało i chcecie więcej filmików ze Sniper Elite, a jutro wyczekujcie na filmik z Minecrafta, tak. Także cześć.